Siemanko moi drodzy, witam was w odcinku z testowania McDonalda w Norwegii, a dokładniej w Oslo. Jesteśmy już pod Maćkiem, także lecimy sobie, wchodzimy do środka. Zaraz pewnie staniemy przy kiosku i coś sobie będziemy zamawiać. O, właśnie go minąłem, <laughs> dobra, wchodzimy do środka. No, po, nor- po norwesku będziemy zamawiać.
Eee, nie wiem. A co, musisz inaczej? Gdzie jest wszystko?
Yy, ale weź, weź ten, weź wybieraj takie rzeczy, których nie ma w tym. No Jezu, załaź po norwesku, ja nic chłopie nie rozumiem.
To czy jak to wrócić?
No teraz już nic nie można, nie można z tym zrobić, niestety. <laughs> To idziemy, idziemy do drugiego? Dobra.
English.
Na pewno wziąłbym sobie tego filetofisha, bo słyszałem, że dużo ludzi właśnie narzekało, że w Polsce nie ma już tego filetofisha. Ty bierzesz wrapata, czy coś?
Nie wiem, no patrzę, co jest. Chicken salsa? Co to jest?
Chicken salsa, no. Biorę przekąski, jeszcze sobie wezmę te frytki.
Let's go.
Dobra, jesteśmy już przy stoliku. Przełączyłem się właśnie na GoPro, bo na GoPro jest szerokokątny obiektyw, więc lepiej będzie widać to wszystko, bo tu jest mało dosyć miejsca w tym maczku, bo jest on dwupiętrowy, na drugim piętrze znajdują się stoliki. No i znaleźliśmy jakimś sobie przy okienku, tam jest widok na Lujego. Sysi będzie patrzeć, ten Sysi będzie jadła w maku, patrząc na Lujego. No, ale sobie czekamy na zamówienie.
Wolałabym być w Eloim patrząc na Maka. Ewentualnie.
No tak, mamy sobie zamówienie dwadzieścia siedem i, i sobie czekamy. Thank you. No, długo nie czekaliśmy, właśnie dostaliśmy.
I gdzie moje frytki?
I... No to powiedz, że nie masz frytków. Pierwsze wrażenie, nie dostaliśmy frytków. Sysia jest zawiedziona. Zaraz pójdziemy po frytki, żeby nam dali. No i będziemy testować.
Czekaj, masz ten...
Dobra, dostaliśmy już wszystko, Sysi była. Także pierwsze co spróbuję, frytkę z batata.
No.
Takie...
Twoja mina nie jest zadowolona, więc...
Takie... Dziwne strasznie. Wolę normalne frytki.
Pokaż. Ja ogólnie tak średnio z batatami, także...
I no, pierwsze co, to jest twoje?
Aha. Tu masz twój.
No, pierwsze co to filetofisza właśnie spróbuję. Ej, jakie to małe. Ale bułka jest taka mięciusia. Fajna. Takie to jest malutkie. Także to wejdzie na dwa razy chyba. Yy.
Gorące.
Gorące. I chyba mi usta pękły.
No.
Jakoś od dwóch dni od przyjazdu mam takie usta suche, że mi całe popękały, więc, więc będziecie widzowie z krwią mieli. Ciekawe, czy mi filmiku nie zblokują.
<laughs> Na pewno.
Ale pierwsze wrażenia z filetofisza są takie, że nie jest on jakiś doskonały.
A ile zapłaciliśmy? dwieście trzydzieści jakoś, tak? No, dwieście trzydzieści prawie. To to jest, zależy w jakiej pracy, ale w takich podstawowych około godzina pracy. Za cały talerz, nie? A w Polsce to by cię wyniosło tak z siedem dych pewnie.
Mhm.
Około.
No.
No bo zawsze za dwie osoby, jak jestem z Dawidem czy coś, to płacimy tak pięć dych.
No.
<clears throat> No tak pięć siedem, no zależy co, ile by ten ofisz na przykład kosztował czy coś. No to siedem dych to już masz pół dnia pracy w niektórych, nie? A tutaj masz za godzinę pracy.
Polskie standardy. Jest spoko, ale dupy nie urywa. Takie zjadliwe, ale... Ale no... Ale nie. Te frytki z batatów muszę normalnie zagryzać.
A widzisz różnicę, ile tutaj na przykład jest sałaty? Patrz, jak on jest zapakowany. No, że te tam sałaty to pewnie nie bardzo.
Słyszałem takiego burgera. Fajny jest, fajny, nie powiem. Fajnie wygląda.
Chcesz gryz?
Nie, dzięki. Ej, ale z frytką na frytkę tych batatów chłopie coraz lepiej smakują. One są takie słono-słone. Słono-słodkie. Przeliczając na złotówki, jakbyśmy tutaj chodzili do Maka cały czas. Znaczy, Mak to i tak jest jedna z tańszych restauracji tutaj w Oslo. A za tackę jedzenia nas wyszło dwieście piętnaście, y, dwieście trzydzieści koron, to jakieś sto piętnaście złotych.
dwieście trzydzieści.
No ale porównując ich zarobki do naszych, trochę jest różnicy, nie? Ja sobie teraz biorę wrapa. Wrap jest tak, no chociaż opakowanie jego jest duże. A zobaczymy, jak jest w środku. No nawet taki spory, nie? Ja wziąłem spicy, nie? Ale w sumie ten sosik dobry jest. Taki ostrawy, ale nie za ostrawy, nie? Teraz z boczkiem jest spoko. Tak wygląda w środku. Sosiwo jest też spoko. Trochę dużo tego nawalili. Ale myślę, że jest okej. Ej, ten, ten boczek serio jest spoko. Ogólnie taki mały wrapik, no niby, niby na małego wygląda, ale myślę, że tak szybko wejść na przekąskę, to mógłby zaspokoić głód.
Dla ciebie szybko na przekąskę, a dla mnie to jest danie główne, więc...
No tak. Starałem się w ogóle wybierać takie rzeczy, których nie ma w Polsce, żeby przetestować sobie. Nie było zbytnio jakoś wyboru innego, nie?
Raczej mniej było niż w Polsce, niż więcej i różnych rzeczy.
No. W ogóle założyliśmy, że nawet tu for you tutaj nie ma.
Ale to jest typowo dla Polaków cebulaków zrobione.
No tak. I też kuponów nie ma, nie? No znaczy są tam jakieś kupony, ale chyba tylko na kawę, z tego co widziałem. Ten wrapik był spoko. A ile on kosztował wrapik? sześćdziesiąt coś chyba koron, nie? sześćdziesiąt cztery?
Spicy chicken?
No.
sześćdziesiąt cztery.
No, no. Także taki kebabik, nie? No i co? <laughs> Ja już skończyłem. I tak bym więcej nie zjadł, bo już się najadłem. Trochę sporo. Typa pieprz nawet dostajesz.
Obsługa.
Okej.
No, ale tak po prostu...
Tam w ogóle właśnie stoją, możesz powiedzieć, że tam stoją osobno, że można sobie nalewać. Bo w Polsce tego nie widziałam.
No, w ogóle tam... No to zaraz pójdziemy tam, wam nagram. Bo tam są takie, no za darmo w sumie sosy, ketchup jest, majonez, tak?
Sól.
Sól, no znaczy no sól to tam wiesz, ale ketchup, majonez.
<clears throat> No ja także ogólnie można sobie podejść, a nie trzeba się prosić.
No, można sobie podejść, nalać ile się chce i, i tyle, nie? No, ale tak podsumowując i oceniając już te, te to Filet-O-Fish, mm, no taki dwa na dziesięć. No, no taki serio dwa na dziesięć. Nie, nie taki, że niezjadliwy, ale, ale ten, taki bez szału. A ten wrapik, spoko był ten wrapik. Duży, no duży to po pierwsze, żeby się najeść, ale też yy, sosiwo spoko było, tylko że przy końcu jak tam więcej nawalili, to moim zdaniem takie zbyt kwaśne się zrobiło i takie mdłe aż. No, ale jak bekonik też, wje też wjechał bekonik, to, to też było spoko. Mm, I chyba lepiej właśnie brać z, ten, wersję z bekonem niż, niż tylko z tym kurczakiem. Było jeszcze z rybą, ale z rybą też chyba mi się wydaje, że by było niedobre. Dobra, jeszcze chyba wrócimy tutaj i, i sobie już w drodze powrotnej dokupię sobie te, e, te serowe kuleczki, nie wiem, kawałeczki. No i też je przetestujemy. Także do zobaczyska za jakieś parę godzin pewnie. Siema.